Życie, miłość, śmiech, przedawkować chcę to dziś, bo wszystko smakuje lepiej, gdy nie boisz się żyć. Kiedy świat zwolni, chce się zatrzymać i poczuć, że chwila naprawdę się zdarza. Kiedy w środku mnie wszystko gra, niech ta chwila trwa, po prostu gra. Kiedyś myślałem, że trzeba mieć więcej, że wartość człowieka to rzeczy w ręce. Dziś wiem, że liczy się to, co w środku i z kim potrafisz śmiać się bez powodu. Nie trzeba guru, by czuć, że się żyje. Wystarczy spojrzeć, jak słońce odbija się w szybie. Nie czekaj, aż los sam cię zaskoczy. Zacznij żyć tak, jakbyś już wygrał. Zamiast gonić, idź wolniej, bo najwięcej dzieje się, gdy nie musisz. Zamiast udawać, że wiesz, zapytaj, bo pytanie to pierwszy krok do świadomości. Nie ma błędów, są tylko próby. Każda z nich to prezent od życia. A gdy wszystko się wali, śmiej się, bo to tylko scena, ty grasz główną rolę. Niech ci się chce, nawet gdy nie wiesz po co. Niech ci się śmieje, nawet gdy płaczą inni, bo gdy masz w sobie ten błysk, to i też wygląda jak taniec. Życie, miłość, śmiech, przedawkować chcę to dziś, bo wszystko smakuje lepiej, gdy nie boisz się żyć. Kiedy świat zwolni, chce się zatrzymać i poczuć, że chwila naprawdę się zdarza. Kiedy w środku mnie wszystko gra, niech ta chwila trwa, po prostu gra. Nie szukaj sensu, bądź sensem. Nie szukaj drogi, już nią jesteś. Nie pytaj świata, co masz robić, po prostu oddychaj i rób to po swojemu.